Polska to my! Polska to my! A nie do nas innego! Polska to my! Polska to my! A nie do nas innego!
Zawsze i wszędzie!
Policja jebana będzie! Zawsze i wszędzie! Policja jebana będzie!
Przed policją zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci pałek, środków.
Nie rzucajcie!
Nie rzucać, nie rzucać!
Wzywa się do opuszczenia zgromadzenia osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet oraz kobiety w ciąży.
Kurwa! O co wam chodzi, kurwa? Wypierdalaj! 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 Wypierdalaj!
Uwaga, tu policja! Na podstawie przepisów prawa wzywa się uczestników demonstracji do zachowania
Miejsca,
Policja nie ponosi odpowiedzialności za szkody powstałe w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego. Ponadto wzywa się osoby postronne do opuszczenia miejsca osoby posiadające immunitet posłów, senatorów oraz kobiety w ciąży.
Ponadto wzywa się do opuszczenia miejsca zgromadzenia osób postronnych, posłów, senatorów oraz osoby posiadające immunitet oraz kobiety w ciąży. W przypadku niepodporządkowania się poleceniom wydanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci pałek służbowych, wodnych środków obezwładniających, gumowych miotających, gumowych pocisków miotających i środków chemicznych. Uprzedzam, że policja nie ponosi odpowiedzialności materialnej za szkody powstałe w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego. Ponadto wzywa się do opuszczenia zgromadzenia osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet oraz kobiety w ciąży.
Tu policja! Na podstawie przepisów prawa wzywa się uczestników demonstracji do zachowania zgodnego z prawem. Demonstracja została rozwiązana i jest w tej chwili nielegalna. Demonstracja jest nielegalna. Tu policja wzywa się uczestników do zachowania zgodnego z prawem. W razie niepodporządkowania się poleceniom policji wobec uczestników zgromadzenia zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego.
Ruską flagę miał mieć!
Tu policja! Zgromadzenie zostało rozwiązane. Wzywa się do opuszczenia nielegalnego zgromadzenia. Kto nie zastosuje się do wezwania, popełnia wykroczenie i zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego. Uwaga! Tu policja! Na podstawie przepisów prawa wzywa się uczestników demonstracji do zachowania zgodnego z prawem, gumowych pocisków miotających i środków chemicznych.
Tu policja wzywa siedzenia do zachowania zgodnego z prawem. W razie niepodporządkowania się poleceniom policji wobec uczestników zgromadzenia zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego. Tu policja wzywa się uczestników zgromadzenia do zachowania zgodnego z prawem. W razie niepodporządkowania się poleceniom policji wobec uczestników zgromadzenia zostaną użyte środki przymusu.
Złom! No jak można być tak durny? Normalni ludzie się zebrali.
To za mało do dzieci swoich!
Tam właśnie tacy ludzie jak wy właśnie stoją, tylko że trochę mają rozumu w głowie, się nie sprzedali jeszcze.
Tu o Polskę chodzi.
Postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet oraz kobiety w ciąży. Tu policja wzywa się uczestników zgromadzenia do zachowania zgodnego z prawem. W razie niepodporządkowania się poleceniom policji wobec uczestników zgromadzenia zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego.
Dobrze.
Tu policja wzywa się uczestników zgromadzenia do zachowania zgodnego z prawem. Tu policja wzywa się do zaprzestania bezprawnych działań. Atak na policjantów jest przestępstwem. Wobec osób, które nie dostosują się do wezwania, zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego.
Garaż, uważaj!
Tu policja. Organizator rozwiązał manifestację. Policja wzywa do rozchodzenia się w różnych kierunkach. Manifestacja została zakończona. Proszę rozchodzić się w kierunku Agrykoli i ulicy Gagarina.
Teraz się chce, nie, kurwa, już.
Tu policja. Organizator rozwiązał manifestację. Tu policja. Manifestacja została rozwiązana. Wzywa się uczestników manifestacji do rozchodzenia się.